Start.
Ale czerwony jest.
No.
Sztuczka odgadywanie wybranej karty.
Wybierz jedną kartę i zapamiętaj ją. Podaj rząd, w którym znajduje się wybrana karta.
W piątym rzędzie.
Wskaż ponownie rząd, w którym znajduje, znajduje się wybrana karta.
Szósty rząd.
To ta karta.
Tak.
Już.
Jeżeli po pierwszym rozłożeniu kart osoba prezentująca usłyszała komunikat, na przykład drugi rząd, a po drugim rozłożeniu piąty rząd, to szukana karta znajdowała się w drugiej kolumnie i w piątym rzędzie. Numer rzędu po pierwszym rozłożeniu kart jest bowiem numerem kolumny przy drugim rozłożeniu kart. Oczywiście lepiej nie ujawniać od razu odgadniętej karty. Warto wszystkie karty jeszcze raz zebrać, przetasować i po namyśle lub jeszcze innych pomysłowych zabiegach, nadających sztuczce pozory trudnych kombinacji, triumfalnie wskazać poszukiwaną kartę.